Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zeskanować kod Q R na telefonie DOOGEE Blade dwadzieścia Max. Jeżeli chcemy zeskanować kod Q R na naszym telefonie, na początku otwieramy sobie centrum sterowania tego telefonu. Ściągamy je w dół, tak aby wyświetlić więcej opcji. Następnie szukamy opcji skanowania kodu Q R. Wygląda ona w taki sposób. Jeżeli jej tutaj nie mamy, naciskamy sobie ten ołóweczek w prawym dolnym rogu. Ja ją sobie na chwilę usunę. Właśnie w ten sposób nie mamy jej. Tutaj naciskamy na ołóweczek i zjeżdżamy w dół. Szukamy opcji właśnie tych naszych kodów Q R. U mnie znajduje się w tym miejscu. Przytrzymujemy i przeciągamy sobie do góry, tak aby właśnie wstawić sobie do naszego centrum sterowania. Możemy przestawić je też w inne miejsce, jeżeli już tutaj jest, tak aby było wygodniej nam z tego korzystać. Teraz sobie wychodzimy i znajduje się właśnie nasza opcja, tu gdzie ją wstawiliśmy. Teraz możemy sobie ją nacisnąć, aby do niej przejść. W tym miejscu musimy umieścić, wycelować naszą kamerą i umieścić kod Q R właśnie w tym kwadraciku. Możemy włączyć sobie latarkę, jeżeli jest ciemno, lub też wyłączyć ją, jeżeli jej nie potrzebujemy. Możemy też wybrać opcję skanowania ze zdjęcia. Jeżeli mamy jakieś zdjęcia, ja niestety nie mam, mogę na szybko zrobić w sumie zdjęcie. Jeżeli mamy jakieś zdjęcie, z którego właśnie możemy sobie sczytać nasze, e, tutaj nasz kod Q R, no to nasz telefon raczej sobie z tym poradzi, jeżeli będzie on czytelny. Natomiast jeżeli żadnego kodu tutaj nie będzie, wyświetli nam się taka informacja, że nie znaleziono kodu Q R i trzeba go zeskanować z innego mie-, zdjęcia. Oczywiście taki kod Q R to może być zrzut ekranu z jakiejś strony, może to też być pobrany plik lub właśnie zdjęcie jakiegoś kodu Q R, który sobie gdzieś znaleźliśmy i chcemy go zeskanować. Oczywiście bardzo, y, zalecam uważanie na kody Q R, ponieważ no, dla nas nie, my nie wiemy, co tam się może znajdować. Jedyne, czym możemy to odszyfrować, to właśnie nasz telefon, ale czasami kody Q R mogą przenosić w sobie różne pliki do pobrania, złośliwe oprogramowania, dlatego zalecam nie skanować wszystkich kodów Q R, jakie widzimy, tylko trochę się zapoznać, na jakich stronach się znajdują lub gdzie, e, są one udostępniane, bo na przykład kody Q R z ulicy, no, mogą być raczej kiepskim, e, źródłem pozyskania informacji. Szczególnie, że słyszy się o wielu atakach hakerskich, e, właśnie poprzez wykonanie zwykłego kodu Q R naklejonego na przykład na, e, słup z latarnią, a ludzie podchodzili i skanowali taki kod, tak więc zalecam uważanie na kody Q R, a tak to Możemy sobie też taki kod zeskanować, jeżeli właśnie wiemy, że może być bezpieczny i chcemy przejść właśnie do tego, co on kryje. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!